Witam serdecznie na kanale Bus in Bush, Marcin z tej strony. W dzisiejszym odcinku będą same nowości. Będą dwa nowe miejsca, w których jeszcze nie byliśmy. Jedno bardzo ciekawe, drugie zresztą też. I trzecia sprawa będą zmiany konstrukcyjne. No, przesadziłem konstrukcyjne. Zmiany w kamperze. Także zapraszam serdecznie do oglądania. Zobaczycie, gdzie jadę, zobaczycie, co będę robić w kamperze. No, myślę, że to zainteresuje wiele osób. Zapraszam. Dobra, jesteśmy na miejscu. Trwało to trochę, ale jesteśmy w takim oto miejscu na jedną noc. Ale wygląda to całkiem fajnie. No i zaraz wam pokażę, co tutaj jest, bo tu krążą jakieś legendy, że tu coś atakuje. Jakieś zwierzęta, stwory, nie wiadomo co. No zobaczymy, co tu się dzieje. Jest jakiś mostek, jest wiata, jest palenisko na ognisko. O, drewno nawet jest super. Dobra. No tak to wygląda z drugiej perspektywy. Tu jakieś mostki. Oświetlenie będzie w nocy fajnie. Fajnie tam jak jest jakaś skarpa. Jeszcze tu stoliki jakieś są. Kosze na śmieci, to i to je. Wszystko jest co trzeba. Całkiem fajne miejsce. Tak to wygląda. Co to jest? Co to jest? To jest jakiś atak żółwi. Wszędzie, gdzie człowiek nie spojrzy, potężne żółwie. No, ten trochę mniejszy, ale tak ogólnie to wszędzie żółwie tu leżą. Gdzie my jesteśmy? Co to jest w ogóle? Skąd te żółwie w takim miejscu? Nocą. A tak normalnie. Okrążyły nas. Bliziutko boisko normalnie sportowe jest. Normalnie boisko. Trybuny. Nie wiem, czy to jakiś ośrodek sportowy, czy to szkolne boisko, nie wiem. Takie duże dosyć. Lewiatan niedaleko jest, jak jechałem, widziałem. O, w takim miejscu busik stał. Tam za busikiem staw się zaczyna. A my na spacerek. Ale w bluzie jestem. Normalnie chłodnawo jest. No i mamy kolejny dzień. Tak wygląda żółwi staw. Idziemy na spacerek i niedługo wyruszamy w pewne miejsce, które niedługo zobaczycie.
Mniej więcej przez około 10% problem zostało
No i jesteśmy w miejscowości Całowanie. No i czekajcie na dalszy rozwój sytuacji.
No dobra, jestem wam winien trochę wyjaśnień, gdzie ja pojechałem w ogóle, po co, gdzie i gdzie teraz jestem. Otóż pojechałem wczoraj nad Żółwi Staw, dlatego, że jest to blisko miejsca, w którym dzisiaj wymieniałem okno dachowe w kamperze. Wymieniałem na tak zwany Max Fan, znaczy nie tak zwany, tak się nazywa, Max Fan, czyli okno kamperowe z dobrą wentylacją, sterowane z pilota i tak dalej. No i po zamontowaniu tego okna w miejscowości, która się nazywa Całowanie, u Rafała z Camptech, przyjechałem do Drohiczyna, tak, nad Bug. Jestem nad Bugiem w Drohiczynie. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda, tylko poprawię. O. Dobra, więc idziemy zobaczyć, jak to wygląda do kampera. Tutaj mamy pilota, a tutaj mamy nowe okno dachowe z wentylacją, z roletką zamykaną, z trybem auto. No także automatycznie się podnosi, otwiera. Ma silniczki takie do otwierania, także tak to wygląda z zewnątrz. Jest pokrywa przeźroczysta, taką sobie wybrałem. Jest roletka, można sobie zamknąć i tak to. I to zupełnie, zupełnie inaczej będzie działać niż to, co było. Bo to, co było, to było tragedia firmy Fiamma. No cóż, jesteśmy nad Bugiem, na darmowym kamperplacu. Nieopodal rzeki, bardzo blisko. Potem sobie pójdziemy na spacer. Potem sobie pójdziemy na spacer i zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Okolica jest piękna. Jest co zwiedzać, jest gdzie chodzić, także no będzie fajnie, można sobie pozwiedzać. Jest tutaj darmowa woda, prąd, można się podłączyć, także no jest super ogólnie. Tak to wygląda. No, to tyle. Teraz musimy tutaj chwilę jeszcze rozłożymy sobie krzesełka i no cóż, no i będzie można sobie odpoczywać. Jeszcze pozwiedzamy okolice, a wy razem ze mną.
Nie wiem, czy to widać, ale tam w oddali płynie po rzece jakaś taka... A, dobra, to jest przeprawa promowa na drugą stronę. Ciągnięta na linię. Mechanicznie. Mechanicznie. Myślałem, że to jakaś tratwa, a to jest taka przeprawa promowa. Fajnie to wygląda. I widok na rzekę. Piękne miejsce. No, nieopodal góry zamkowej taka skarpa. Taka skarpa fajna. Pan Bóg. Kurde, zobaczcie. Jakie piękne miejsce. Rzeka Bug. Drohiczyn. A, naprawdę ładnie to wygląda. Tutaj mamy górę, którą później zwiedzimy. Zobaczymy, co tam jest. Tu macie jakieś restauracje, parkingi, wszystko i tutaj rzeka. No super to wygląda. Z przystani dla katamaranów taki widok na górę zamkową i na zamek w Drohiczynie. Jest kolejny dzień. Pogoda piękna, jest wiaterek. Na rzece Bug pływają kajaki, pływają jakieś statki. No i trzeba sprawdzić, co tutaj jeszcze z tej strony ciekawego jest. A tutaj mamy widok z góry zamkowej, ale nie jesteśmy jeszcze na samym szczycie. Widok na rzekę Bug. I idziemy jeszcze wyżej. A tu widok z samej góry już. Troszeczkę widać mniej rzekę. Góra zamkowa. No jesteśmy na wieży widokowej. Tutaj fajny widok na zaorane pola. A tutaj widok na Bug, ciąg dalszy. I z tamtej strony na Drohiczyn. No i zamek. Bardzo ładnie. O, no dobrze, pospacerowane. Kamperów trochę wyjechało. Upał straszny, więc największy upał trzeba przeczekać w cieniu i coś lekkiego zjeść. Natomiast no jest fajnie, cisza, spokój, ogólnie nie jest źle. Bardzo dobre miejsce na wypady. No i dobrze, po tym weekendzie tak, okno mamy nowe zamontowane. Bardzo fajne, zwiedzona jest okolica, pozwiedzane są nowe miejsca. No i tradycyjnie robimy serwis kampera.
Spuszczamy szarą wodę w miejscu do tego przeznaczonym. Nawiasem mówiąc, jest tutaj praktycznie darmowy system firmy Camper System, który pozwala na zrzucenie toalety chemicznej. Można sobie pobrać prąd, tylko trzeba mieć wtyczkę kamperową do tego. Ja takiej nie mam, ale wystarczy mi solar. Tutaj widzę, jakaś przejściówka chyba jest, ktoś sobie podłączył. No i tak to wygląda. Spuszczamy wodę i wracamy. Drohiczyn zostaje. Pogoda jest ładna, ale trzeba się powoli zbierać. Więc to by było na tyle. Zapraszam wszystkich serdecznie do subskrypcji, do zostawienia łapki w górę, jak się podobało. To wszystko na razie. Trzymajcie się, cześć.